Długo zwlekałem na nagranie tego odcinka, ale w końcu się za nagrywanie zabrałem. Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy film zaczniemy od konkursu, który dla was przygotowałem. Nagrodą będzie pełna wersja Deluxe Ski Jump 4 z 3-miesięczną subskrypcją online. Okazja dla tych, którzy nie mają pełnej wersji DSJ 4, a chcieliby na przykład poskakać na niestandardowych obiektach. Co trzeba zrobić, aby móc wygrać? Po pierwsze, musisz subskrybować mój kanał, czyli magiczny czerwony przycisk na dole musi być szary. Po drugie, musisz zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Po trzecie, musisz zaobserwować mnie na Instagramie, nazwę masz w opisie pod tym filmem. Po czwarte, musisz polubić najnowszy post na Instagramie właśnie dotyczący tego konkursu i napisać pod nim jakikolwiek komentarz. Myślę, że to nie są wygórowane wymagania, a nagroda całkiem fajna. A my zaczynamy DSJ 2 na telefon. Już Skala 2020. Co my tu mamy? Ustawienia reklam. Pokaż spersonalizowane reklamy, pokaż te reklamy niespersonalizowane. Kurde bele, nie wiem. Dotknij kciukiem, początek, dobra. Wybicie, dotknij kciukami dwoma, dobra. Lot, obracaj urządzenie. Wow, to trzeba będzie obracać urządzenie, ciekawe. Lądowanie, dotknij kciukami. Kontynuuj grę, dobra, kontynuujemy. Wow, dobra, no słuchajcie, wezmę sobie trening. Polskę, K80. Wow, ciekawe. Zobaczymy. Uwaga, jak będzie wybicie. A, no nie, bo zapomniałem, że to trzeba obracać, a ja zacząłem klikać. Dobra, słabe noty i wywaliłem się. Jeszcze raz, jeszcze raz. Hop! O, rzeczywiście to trzeba obracać. Rzeczywiście, o kurde, nie wylądowałem. Ach, ja zapomniałem, że tutaj trzeba się trochę wcześniej wybijać. No dobra, to się wybijemy trochę wcześniej. O, patrzcie, jak lecę. O, trochę się bardziej położę na narty. Piękny skok! No i piękne miejsce. 82 metry i 34 centymetry. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście jeszcze odcinek z DSJ 2 na telefonie. No i możecie też napisać, jaki typ chcielibyście tego filmu. Dobra, Polska K80 była, teraz może weźmy sobie coś większego, na przykład USA K130. Skocznie, którą możemy spodziwiać jako remake w DSJ 4. O, zobaczymy, czy się nie za późno wybiłem. Niestety, chyba za późno, cholera, no to trzeba się wcześniej wybić. Dobra, dawaj, skacz, skacz, skacz! O, to było lepsze wybicie, bardziej się położyłem na narty, ale to było fatalne, to nie, nie, nie. Ale może teraz będzie lepiej. Oj, zaraz za wcześnie, teraz za wcześnie, no nie. Ciężko wyczuć ten próg tutaj w DSJ 2. O, na przykład teraz się za późno wybiłem, no i nie poleciał, cholera. Ależ fatalne warunki, 3 metry na sekundę wiatru w plecy, no i znowu źle. O, może teraz? Może teraz, zobaczcie, że jest lepiej. Nie jest lepiej, ale 81 metrów. Ale może teraz będzie lepiej, kto wie, kto wie, kto wie. Zobaczmy, zobaczmy, bardziej się pochylę. Właśnie, może ja tutaj za mało się kładę na narty. No, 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 dobrze, dobrze, źle, no nie wiem, ja nie umiem tu skakać. Dobra, weźmiemy sobie inną skocznię, może trochę mniejszą, Austria K70, zobaczymy na tej.
Hop. No, zobaczmy. No nie, chyba za bardzo się położyłem na narty teraz. Jestem tak fatalny, że jest to tragicznie. Tragiczne, tragiczne to jest. O, zobaczcie, jak leci teraz fenomenalnie, no to super skok był. Jakie noty w ogóle, 3 dwudziestki, 2 19,5. Dobra, na Austrii nam poszło, to może weźmiemy sobie Czechy K135 chyba, nie? Dobra, zobaczymy teraz. Bo tam było dobre wybicie. Tutaj, tutaj, zobaczmy, zobaczmy, no nie jest źle, jak na razie jest źle. 94 metry zaledwie, cholera. No, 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 dobrze, dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda! No, lepszy skok 112 metrów, ale to dalej nie jest to. Ja wiem, że wy pewnie się teraz śmiejecie, że nie umiem w to grać, no ale taka niestety smutna prawda. O, ale może teraz, może teraz... No niestety, 106 metrów zaledwie. Także możecie mnie nauczyć, jak grać w DSJ 2 na telefon, bo mnie nauczyliście, jak grać w DSJ 2 na komputery. No to teraz oczekuję, że mnie nauczycie, jak grać w DSJ 2 na telefon. Cholera, no. No, zobaczymy teraz. Będzie słabo, niestety. O, teraz zobaczcie, jak wysoko się wybiłem. Jak wysoko lecę, ale niestety 108 metrów z upadkiem. Dobra, Anglia K50, zobaczymy tutaj. O, ładnie, ładnie to wygląda, ładnie! 49 metrów, czyli jednak dobrze skoczyłem. Dobra, Szwajcaria K170, czyli coraz większe, zaraz dojdziemy do tych mamutów największych. O, całkiem nieźle, całkiem nieźle to wygląda. Patrzcie, jak leci, jak ładnie leci. Jest, a i niech upadek niestety za punktem konstrukcyjnym, ale dobry to był skok, dobre wybicie, bardzo mi się to podobało. Jeszcze raz Szwajcaria K170. Zobaczymy teraz, bardziej się położyłem na narty, chyba za bardzo, chyba za bardzo, niestety, ale niziutko leci, niziutko, 150 metrów niecałe. Dobra, Japonia K210, ależ pędzi na tym progu i teraz się dobrze wybić. No, może było dobrze wybicie, nie wiem, nie wiem, ale całkiem nieźle leci, całkiem nieźle to wygląda, leć, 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 no niestety, 170 metrów zaledwie. Jeszcze raz Japonia, cyk. Oj, nie wiem, czy nie za późno niestety, chociaż zobaczmy, dobrze leci, dobrze to wygląda, nie dobrze, bo spadł. Dobra, dobra, dawaj, leć, leć, leć. Zobaczmy. No, nieźle, nieźle, bardzo ładnie, ależ złapał noszenie, jak on daleko poleci i za punkt konstrukcyjny 211 metrów, super. Dobra, Japonia K210 była, teraz Australia K240, również tą skocznię możemy podziwiać w DSJ 4 jako remake. Zobaczmy. O, nie wiem, czy nie za wcześnie się wybiłem, chociaż dobrą ma parabolę lotu, czy nie? Czy nie? Chyba nie, bo spadnie, niestety. 194 zaledwie, ale ja się tak łatwo nie poddam.
Leć! Leć, Adam! Dobrze się położyłem na narty nim. Dobrze leci! Dobrze, dobrze to wygląda, leć, leć! Nie poleciał, ale 204 metry, no całkiem nieźle, chociaż mogło być lepiej. Jazda teraz! Położyłem się bardziej na narty, chyba za bardzo, niestety chyba za bardzo. Oj, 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 nie miałem wysokości. Dawaj, dawaj, wierzę w ciebie, wierzę w ciebie! No, no, leci, leci, ale to nie będzie niestety długi skok. Oj, króciutko, z upadkiem, fatalnie. Teraz, dobrze, dobrze, wysokie wyjście z progu, ale chyba za pasywnie lecę, za pasywnie, no niestety, ale przechyliłem ten telefon, czemu on się tak nie przechylił, no? Dobra, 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 teraz skacz, skacz, skacz! No, dobrze, dobrze to wygląda, dobrze leci, dobrze leci. Trzymaj go tak, trzymaj go tak! No niestety słabo, 201 metrów. Dobra, następna strona. Co my tu mamy fajnego, śmiesznego? Słowenia K250. Może tutaj mi się uda, a może mi się nie uda, zobaczymy. No, no. Nie wiem jaką... Bo ja przechylam ten telefon, ale on jakoś tak nie się nie przechyla, nie wiem czemu. No, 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 przechylam go tak, ale nie wiem. Kurde, no, czemu on mi się nie przechyla? Dobra, położyłem się na narty. Agresywne wyjście z progu i to się opłaca. Zobaczcie jak daleko, zobaczcie jak pięknie, jak pięknie, no z upadkiem, ale no skok całkiem niezły. Wezmę jeszcze Włochy K230, zobaczymy czy na tej skoczni mi jako tako pójdzie. Ależ ma przyspieszenie, ja cię kręcę. Dobrze, dobrze, złapał noszenie. Ładnie to wygląda, ładnie to wygląda i no za tą pierwszą zieloną linię 216 metrów wstydu myślę, że nie ma. Nie ma na razie rekordów skoczni, bo nie grałem w żaden Puchar Świata, więc jeżeli chcecie, żebym pograł jakoś Puchar Świata, może z Igorem, no to napiszcie swoją propozycję w komentarzu. A ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, pamiętajcie, że jeżeli wam się film spodobał, to fajnie jakbyście zostawili łapkę w górę, zasubskrybowali kanał, będzie mi bardzo miło. Przypominam o konkursie, co trzeba zrobić, macie wszystko w opisie. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!